O, nawet nieźle, mamy swoje Hawaje. No dobra, przyda nam się kamieniarz. Na razie tak na środku go walniemy bez pomyślunku, ale później się go przestawi. No to dobra, zaczynamy budować nasz domek kamienny. Tu chyba nie ma przodu, tyłu, ściany. Ona z każdej strony wygląda tak samo.
No coś w tym jest. Ściany kamienne z dwóch stron wyglądają tak samo, dopóki nie pomalujesz.
No właśnie, to ja melinium, tego nie pomalujesz. Dobra, jedziemy z naszym domkiem. To jest mój pierwszy kamienny domek, także bądźcie wyrozumiali. Wszyscy, którzy to oglądacie i nie oglądacie.
A, to do kamiennego potrzeba żelaza.
Nie, nie. Tutaj do kamiennego potrzebowałem zbudować, proszę ciebie, kamieniarza.
A, czekaj.
Dobra, jak tutaj, żeby wszystko było... O kurde, ale chałupę nam zrobię. Nie wiem, czy nie przesadzę, nie przeginam teraz, ale... Jak już to ma być, wiecie, splendor. Dobra, będzie taka chałupa. Dość duża, ale nas jest tutaj dużo osób gra, to trzeba zrobić porządną hacjendę. Okej. Dobrze, jedziemy dalej. Tu będziemy mieli drzwi.
Bartek, ty nie masz żelaznych nagrodników.
Nie, nie.
No to raz i dla Michała drugie.
Oj, trzeba wyrównać. Jest to trochę, kurde, ciemno, zatem będę musiał sobie dorobić pochodni. Brakuje mi drewna.
Dobra. O, mamy. O, dzięki za kamyczki.
No tam masz już 250 i jeszcze 150 teraz donoszę.
Dobra, jedziemy. Kamienie. Teraz jest elegancko. Dobra, fajnie.
Tak?
Tak.
Ściągaj spodnie.
Atakowanie.
<laughs> O nie. A, aż źle postawiłem.
Masz.
Dobrze, mamy podłogę. Uuu, dziękuję. To wyrzucam. Dzięki. No, teraz to jestem cały żelazny. Proszę Państwa, mamy podłogę. Jest. Kolejne okienko zrobione. Niech będzie tak. Chociaż będą takie. No, to zaraz. To może nie mogę to postawić tak. I tu tak. Tak. No. Spoko rzecz.
No dobrze. Mamy wstępne ściany. No, proszę bardzo. Kurde. Nieźle nam to wyszło. Muszę przyznać, że nieskromnie przyznaję, że ten domek wygląda ciekawie. Możecie oczywiście w komentarzach również wyrazić swoje zdanie, co byście, jeżeli wam się nie podoba, jakbyście to zrobili inaczej.
Jakbyście to ulepszyli. Z chęcią posłucham, poczytam. No to może być w rogu. No, także tak wygląda nasza chałupka zrobiona. Jeszcze pewnie dorobimy parę usprawnień w środku, dorobimy jakieś trofea, żeby nam się komfort zwiększył. Właśnie ważna sprawa jest taka, że dodając trofea na ściany, dodając jakieś pochodnie, to wszystko zwiększa komfort, przez co dłużej działa odpoczynek. Także to jest ważne. Hej, tutaj właśnie widzicie przykład uzupełnienia domku o trofea, o różne udogodnienia, które zwiększają komfort. W chwili obecnej na wysokości łóżek nasz komfort wynosi 12, co daje nam 19 minut odpoczynku. Także to jest, myślę, że dobry wynik. Myślę, że da się to jeszcze zwiększyć, może jakimiś lepszymi trofeami, może jakimiś innymi przedmiotami. Ale proszę bardzo, tutaj krzesełka, tron. Można sobie na nim siąść, włóczy tron, proszę bardzo. I tak to właśnie wygląda. Tutaj kadzie fermentacyjne, skrzyneczki podpisane, polecam, dobra sprawa. Jak sobie dorobicie znaki i sobie możecie podpisać, co jest w skrzynkach. Bardzo dobra rzecz. Ułatwia życie. No. Także tak to widać. Tak to wygląda domek, który jest wykończony w środku. Dywaniki, proszę bardzo. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.